jeszcze, ty. Kurwa, ktoś to posprzątał, ty będziesz rozwalać? Bierz całą torbę.
Czekaj, zoom. Zoom, kurwa.
Co, nie podoba? Jedzie, patrz, jedzie samochód. Udaje, że o. Patrz, ta Markowa, kurwo, Markowa. No. Patrz, porozjeżdżają. A, Luka, Luka, tak, tak, tak.
No, autobus.
No, no.
Zasłonił chuja. Przez chwilę.
Czekaj. No patrz, roz, rozjeżdżali się. Bierz, chuju, wszystko, bierz, kurwa.
<laughs> Bierz chuju wszystko. Bierz kurwo kamizelkę.
No, o, patrz, patrz, patrz.
Patrz, patrz, patrz.
Do roboty będziesz miał, debilu. Do roboty będziesz miał.
Ty patrz, jebany.
Nowiuśka koszula.
No, no wielkie koszuli.
Skurwysyn. Może i my chodźmy, powybieramy sobie coś.
Ty no.
Nie ty. Ale ja nic nie widzę w swoim typie tam. Bierz wszystko, ty. Stary, kurwa. Masz popakowane. Co ty będziesz wybierał? Jaki wybredny. Kurwa.
Chuj, całe torby leżą.
Jaki wybredny. Patrz, podjechał, będę pakować w bagażnik.
<laughs>
<laughs> Zbierają, ty. Ale patrz, jeszcze sprawdzę, czym... On blokuje, skurwiel, patrz. Ty, jaki jebnięty. Skurwysyn. A pewnie... O, patrzy, które świeższe. No, nie pasują spodnie nawet. Co się rozgląda? Tak. Wywal wszystko.
Pierdolony, no. Ty, kamera mi spierdoliła.
Ty, co ty kurwa mówisz?
No patrzyłem na niego, kurwa, niepotrzebnie.
A co ty na zoomie napierdalasz?
No na zoomie, na zoomie.
Ty, chujowo będzie widać.
Nie, no dobrze widać, kurwa.
No w tym dobrze, ale jak ten... Yy, przy film...
A co za różnica?
Patrz, kurwa, ja mówię.
Co za różnica, jak mi takie się ręce trzęsą i tak trzęsą.
To połóż go na parapecie. <laughs>
No powiedzcie go.
Skurwysyn. Nie wybieraj, bierz wszystko.
Nie utrzym. Za chuja nie utrzym.
Darowanemu kurwa koniowi w zęby się nie zagląda. Chuju głupi.
Znowu to.
No.
Kurwy jeżdżą?
Patrz. Markowa, Markowa bierz.
Kurwa, za dziesięć szósta rano, kurwa, oni.
Markowa bierz. Marek ją zostawił dla, tu dla ciebie.
<laughs> Marek. No, no. Markowa, no. Wziął. <laughs> A co?
Kurwa.
Jak Markowa to...
No, bo to Markowa.
No Markowa, no co?
No.
O, o.
Wiedział, że Marek mu tam zostawi. Pewnie. O, dał mu cy...
O, się wkurwił się, zobacz, pa.
Co?
No poszedł.
<laughs>
<laughs> Czekaj, bo bym zginął.
Kolarzyna jakieś pierdolony poje.
Patrz jak on chodzi, ty kurwa, ja pierdolę, ty!
Co?
Ty jakby kurwa stado dzików go wyruchało, ty, bez kitu.
Ty jak klaun, zobacz jakie buty ma wielkie.
No już kurwa teraz okna mi zabrakło już.
<laughs> Ja pierdolę.
Już. O, jeszcze kawałek go miałem tam już.
A on pewnie na przedstawienie do cyrku nabrał tych ciuchów. To czemu kamizelki głupek nie wziął?
Ale jeszcze ile zostało, ty kurwa, zobacz.
Chodźmy, poszperamy. Może też markowe jakieś będą.
Markowa.
<laughs>